Cześć! Witam serdecznie na kanale Klucz do Potęgi. Historia, którą chcę omówić, zaczyna się w Bułgarii i brzmi jak rodem z filmu, bo sami sobie odpowiedzcie, jakie perspektywy ma sześcioletni car, którego kraj został najechany przez bolszewików? Jak dowiecie się po obejrzeniu tego filmu, jego drogi mogą obrać bardzo niespodziewany kierunek. Od początku. Dnia dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Trzecim Carstwie Bułgarii koronowany na cara został Symeon drugi z dynastii Wettynów. Chłopiec miał wtedy jednak zaledwie sześć lat, więc faktyczną władzę sprawowała za niego Rada Regentów. Nie wchodząc w szczegóły powiem, że niedługo po koronacji kraj zajęła Armia Czerwona, która w miejsce caratu proklamowała Ludową Republikę Bułgarii. Zatem kraj stał się jednym z państw pod silnym wpływem Z S R R, a dotychczas obowiązująca monarchia została zastąpiona Republiką Ludową z, a jakżeby inaczej, Bułgarską Partią Komunistyczną na czele. W takiej sytuacji młody car wraz z matką wyjechali z kraju i pewnie większość podobnych historii w tym momencie by się skończyła, jak historia Pujego, który po opuszczeniu kraju musiał nauczyć się żyć jak normalny człowiek. Jednak ta historia jest nieco bardziej niezwykła. W przeciwieństwie do wspomnianego eks-cesarza, Symeon powrócił do ojczyzny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku po upadku władzy socjalistycznej. Większość czasu na emigracji spędził w Hiszpanii. Dwa lata po powrocie odzyskał majątek rodziny carskiej, gdyż sąd uznał za niezgodną z konstytucją ustawę z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, która go znacjonalizowała. Tak więc na mocy wyroków Symeon wraz z siostrą odzyskali między innymi pałac pod Sofią, kilka dworków, ziemię w Sofii, jak też tereny leśne. Brzmi pięknie, co? Ale i to jeszcze nie wszystko. Były car założył partię polityczną, której rzecz jasna był przewodniczącym. Dzięki wygranym wyborom w dwa tysiące pierwszym roku chłopiec, koronowany na cara w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, został premierem Bułgarii. Tak więc po blisko sześćdziesięciu latach Symeon powrócił do kraju, by znowu stanąć na jego czele. Cała historia powrotu byłego cara naprawdę robi wrażenie. Niestety jednak same rządy pod jego przewodnictwem już nie były pasmem sukcesów i nie doczekał się później reelekcji, co już jednak nie ma znaczenia dla tej historii. Symeon wciąż żyje, ma osiemdziesiąt dwa lata i doczekał się ze swoją żoną piątki dzieci, także jego historia potoczyła się szczęśliwie. Lubię zgłębiać historię, bo potrafi być ciekawa i zaskakująca jak seriale telewizyjne. Chciałbym zarażać ludzi pasją, dlatego mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli chcesz docenić moją pracę, daj lajka pod filmem czy na fejsie. Wbij do nas na grupę, zostaw komentarz z uwagami, które są zawsze bardzo cenne, lub podlinkuj znajomym. Każda forma wsparcia jest dla mnie motywacją do dalszej pracy. Wielkie dzięki za oglądanie. <laughs> Do usłyszenia. Cześć!